Nazywam się Marysia Geremek, mam trzydzieści lat. Prowadzę ośrodek rehabilitacji dla koni pod Warszawą. Jestem z zawodu lekarzem weterynarii. Przez ostatnie sześć lat jeździłam dwa razy do roku do Namibii jako weterynarz wolontariusz. Jestem też założycielką fundacji Make a Change. Podopiecznymi Make a Change jest młodzież znajdująca się w pieczy zastępczej albo programach umacniania rodziny, bo są rodziny zastępcze, rodzinne domy dziecka. To jest bardzo duża skala, a my pracujemy z całą tą młodzieżą.
Stop! Dalej proszę nie jechać. Proszę się zatrzymać. O, jaki grzeczny. Cześć, Marysiu.
Hej,
Cześć, koniku. Jak się konik nazywa?
to jest Jasio.
Och jej, bardzo proszę.
To jest koń, który nie jest najmłodszy, bo Jasio ma dwadzieścia trzy lata, co na konie jest dużo.
Taki już do, dojrzały pan.
Nie jest najmłodszy, nie jest najlepszy, nie jest najszybszy, ale po prostu znalazł drogę do mojego serca i jest dla mnie teraz najważniejszym koniem, dla którego stworzyłam cały ten ośrodek.
Co się śmiesznie nazywa, to się nazywa spa dla koni. Co to tak naprawdę oznacza?
To jest takie miejsce, w którym te konie mogą odpocząć. Są osoby, które przywożą tutaj konie na miesiąc, dwa, żeby one po prostu odpoczęły po sezonie. Prowadzenie takiego ośrodka całego to jest praca na cały etat, dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Na pewno nie ma e, budżetu na to, żeby sobie kupować nowe sukienki i nowe buty. Dobrze, że jestem osobą, której tak za bardzo nie zależy na takich materialnych e, zakupach. No ale na pewno wymaga to dużej wytrwałości. To jest e, <laughs> oaza głównie dla koni, więc mamy tutaj Tymianka, który tutaj sobie mieszka i chodzi po terenie ośrodka e, sobie samopas.
A tymian nie jest konikiem arabskim, jest konikiem polskim.
Tymian jest konikiem polskim, który tutaj dziesięć czy nawet więcej lat temu przyjechał na ostatni rok, dwa życia. No i tak jest tu z nami od dziesięciu lat.
Aha, i super.
Hej, żabka. Patrząc na lata ludzkie, to można powiedzieć, że już ma ponad sto lat.
Aha. I tymianek to jest wolnym konio, koniopsem takim.
No, jest wolnym, tak, wolnym koniem, tu zajrzy do kuchni, tu zajrzy do pokoju. Też niektórzy, którzy tu przyjeżdżali, byli w szoku, jakby otwierali okno rano, a tam był tymianek.
A głowa, no z wizytą, <laughs> przyszedł z wizytą.